Posokowiec bawarski. Opis, charakterystyka, najważniejsze informacje. Posokowiec bawarski to oczywiście pies myśliwski, który głównie jest wybierany przez ludzi, którzy chcą wykorzystać te jego genialne zdolności psa tropiącego, ale również coraz częściej spotykany wśród osób, które potrzebują po prostu psa do towarzystwa, ale psa bardzo aktywnego i spełniającego szereg innych kryteriów. Ale po kolei. Zacznijmy od takiej krótkiej dawki historii. Ponieważ te psy powstały, pojawiły się, kiedy chciano uzyskać psa troszkę mniejszego, lżejszego od posokowca hanowerskiego. Miało to miejsce w XIX wieku. A pierwszy klub to rok 1912 i Monachium. Oczywiście, ponieważ oczekiwano psa mniejszego, lżejszego, ale wcale nie oczekiwano psa o jakichś gorszych umiejętnościach gończych, tropiących. I właśnie w ten sposób powstał posokowiec bawarski. Wielkość. Waga to od 20 do 25 kg, 44-52 cm wysokości i 12-13 lat życia. Teraz zachowanie i charakter, czyli to, co najważniejsze. Pierwsza sprawa, to musimy o tym pamiętać, cały czas musimy o tym pamiętać, że chociaż ten charakter jest bardzo fajny, to jednak to jest cały czas pies myśliwski z kilkoma cechami, które tego typu psy posiadają. Ale od początku. Sporo ruchu, dosyć mocny, no nie dosyć, duży temperament. Bez zapewnienia mu odpowiedniej ilości ruchu mogą się po prostu pojawiać problemy. On będzie nieszczęśliwy, on będzie po prostu chciał, próbował samodzielnie znaleźć sobie ten ruch, tą aktywność, po prostu będzie chciał się wyszaleć. I tu nie pomoże nawet duży ogród, ponieważ my musimy mu zorganizować odpowiednią aktywność, zabawę. Sam się po prostu nie wyszaleje, nie wybiega. A jeśli ktoś myśli, że ten pies, jeśli zapewnimy mu tylko troszkę miejsca, to nie trzeba mu w niczym pomagać, to może być naprawdę zaskoczony efektami. Do tego są to psy, które lubią przestrzeń. One jednak uwielbiają mieć dużo miejsca, uwielbiają mieć gdzie biegać. To są jednak psy, które właściwie całe życie w ten sposób się spełniały, że z myśliwymi, z innymi ludźmi biegały, tropiły i to wszystko odbywało się na naprawdę dużych przestrzeniach. Do tego są to psy potrzebujące dużo uwagi i dużo naszego czasu, chociaż oczywiście to jest olbrzymia zaleta. I wynika z tego, że źle znoszą samotność. One są jednak psami, które lubią być z nami, lubią naszą obecność, potrzebują tej obecności i wtedy czują się po prostu najszczęśliwsze.
Mała ilość ruchu, izolowanie ich to jest coś bardzo, bardzo dla nich niedobrego. Są to też psy bardzo wesołe, zawsze chętne do zabawy, zwłaszcza jeśli łączy się to z ruchem. Do tego są to psy o mocnym, silnym charakterze. I kiedy trzeba, kiedy chcą, to lubią samodzielnie podejmować decyzje i lubią się trzymać tego, co postanowiły. Czyli tak, no po prostu są troszkę uparte. No, to wynika wprost z tego, co musiały robić przez te dziesiątki pokoleń. Same musiały podejmować decyzje, ponieważ na przykład w danej chwili nie było ich opiekuna w pobliżu nich. Są to też psy odważne i czasami bywające dosyć zapalczywe. Chociaż nie powinny sprawiać problemów z innymi psami, to oczywiście zaczepione nigdy nie dadzą się pogonić. Ale jak zawsze socjalizacja jest potrzebna. Łagodne i przyjazne wobec ludzi, ale wobec obcych dosyć mocno nieufne. Tylko że nie są psami agresywnymi. One nie przejawiają takich zachowań agresywnych w stosunku do obcych. To nie jest tak, że on jest negatywnie nastawiony do ludzi. O ile może być negatywnie nastawiony do psów, to do ludzi raczej nigdy. Oczywiście trzeba uważać na bardzo silny instynkt łowiecki i ćwiczyć komendy, ponieważ one, kiedy coś wyczują, kiedy złapią trop, kiedy coś zobaczą, no to po prostu często tak bywa, że są właściwie nie do zatrzymania. I tu oczywiście to, co najważniejsze, czyli komendy i posłuszeństwo. Musimy też pamiętać, że dosyć często bywają głośne. Jednak te psy myśliwskie lubią ruch, lubią ludzi, lubią towarzystwo innych psów, jeśli się z nimi dogadują, ale też są głośne. Takie już są. Chętne do współpracy oraz bardzo inteligentne, dlatego szybko się uczą, choć czasem zdarza się psy z troszkę bardziej mocniej rozwiniętą, czy też wrodzoną upartością. I takiego psa musimy w jakiś sposób przekonać. Ale nigdy nie jest to trudne. Wychowanie to jak zawsze cierpliwość, konsekwencja oraz sporo naszego czasu. Nie jest ani łatwe, ani trudne. To jest takie coś dosyć, można powiedzieć, wyśrodkowanego. Musimy je po prostu nauczyć, co im wolno, czego nie wolno, wiedzieć, że nigdy nie będą jakoś całkowicie posłuszne i wtedy otrzymamy świetnego towarzysza. I jeszcze jedno, są to naprawdę genialne psy, jeśli chodzi o psy sportowe. One potrafią właściwie w wielu konkurencjach być mistrzami. Pielęgnacja. A pielęgnacja jest prosta, nieczasochłonna. Musimy oczywiście dbać o oczy, o zęby, ale tak to ta pielęgnacja nie sprawia najmniejszych problemów. Te psy oczywiście musiały sobie radzić z tymi problemami, jakie są w lesie, w czasie polowania.
I raczej stawiano na takie psy, które nie będą, ta pielęgnacja nie będzie zbyt czasochłonna. Jeśli chodzi o zdrowie, są to psy zdrowe, bardzo odporne na warunki atmosferyczne. Oczywiście mogą się zdarzać niektóre problemy, na przykład takie jak dysplazje stawów, ale z reguły są to psy bardzo odporne, bardzo zdrowe. Wystarczy opieka taka stała, regularna opieka weterynaryjna, jaką wszystkie psy powinny mieć. Żywienie, tu nie ma najmniejszych problemów, nie są wybredne, raczej nie ma problemów z otyłością, te psy są zbyt aktywne, chociaż niektóre osobniki, musimy pamiętać, lubią zjadać to, co nie trzeba, czyli po prostu jakieś śmieci i no, dosłownie wszystko. Wady i zalety. Zacznijmy oczywiście od wad. Jak to pies myśliwski, ma bardzo silny instynkt myśliwski, łowiecki. Ma sporo swojego zdania i naprawdę lubi stawiać na swoim. Bywają dosyć głośne, dosyć bardzo głośne i potrzebuje sporej dawki ruchu i to naprawdę dużej. Ale jeśli chodzi o zalety, uwielbia swoich opiekunów, genialny pies myśliwski, prosta pielęgnacja, zdrowe i bardzo odporne na warunki atmosferyczne, szybko się uczą, są chętne do współpracy z nami, wesołe, taki świetny towarzysz, jeśli po prostu wiemy, jakiego typu jest to pies. Dla kogo? Oczywiście do niedawna były to psy, które były wybierane właściwie tylko przez myśliwych. Teraz coraz częściej zwykli ludzie wybierają te psy i jeśli wiedzą, co to jest za pies, jakich rzeczy wymaga, co musimy mu zapewnić, wtedy oczywiście nie będzie najmniejszych problemów. Po prostu musi to być osoba aktywna, stawiająca na wychowanie, stawiająca na pracę z psem, ponieważ on to uwielbia. Zapewnimy mu odpowiednią ilość ruchu, w odpowiedni sposób go wychowamy, wtedy nie będzie najmniejszych problemów i będziemy mieć genialnego, świetnego towarzysza. Bardzo aktywnego, czasami hałaśliwego, ale naprawdę fajny wybór dla wielu z nas. Tylko pamiętajmy, że ten ruch jest czymś bardzo potrzebny. Ale to oczywiście wiele psów tak ma, że bez odpowiedniej ilości ruchu są problemy. I tutaj w przypadku tego psa nie jest inaczej i naprawdę jest godny do polecenia. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, usłyszenia ponownie.